Wrócę jeszcze na moment do freak fightów, o których sama mówiłaś, ponieważ chodzą pogłoski, że one już niedługo w Polsce się zakończą. Była też większa akcja organizowana między innymi przez Polsat News. Tam chyba też zresztą wypowiadałaś się na temat freak fightów. Powiedz proszę, co ty zrobisz, kiedy te freak fighty się skończą?
Nic, będę gryźć tynk ze ścian. <laughs> Tak całkiem poważnie, no to wiesz, nie, bez przesady. Znaczy po pierwsze ja robię wiele innych rzeczy poza freak fightami i jakby jestem spokojnie się w stanie utrzymać z tych rzeczy. Aczkolwiek no widzisz, freak fighty moim zdaniem one się nie skończą, one po prostu będą w innej formie, wiesz? Tak mi się wydaje, że to o to chodzi. One się nie skończą, bo one zawsze będą miały oglądalność. Powiedzmy sobie szczerze. Jeżeli na przykład będzie zablokowana hala na 5000 ludzi, to głównie federacje czerpią z pay-per-view, z online, oglądania online. Więc wystarczy wynająć jakąś salę, powiedzmy, gimnastyczną na 300 osób i tak na tym nic nie tracisz, rozumiesz? Więc jakby no, a też to, co mówił premier Donald Tusk, że nie będzie, nikt nikogo nie będzie tutaj ograniczał, bo żyjemy w wolnej Polsce, tak?
Mhm. A czy dla ciebie nie jest to na przykład trochę wstyd występować we freak fightach dalej, ponieważ na przykład ostatnio rozmawiałam ze Stiflerem i on powiedział, że dla niego to się stało szambem.
Posłuchaj, ja myślałam, że przytoczysz coś poważnego. Widzę, że starasz się mnie wprowadzić w jakiś taki niepoważny content w tym momencie.
Nie, pytam po prostu, czy wiesz, o co chodzi.
<laughs> Ale powiem ci szczerze, wstyd to kraść i dać się złapać.
Okej. Mhm.
A Was, moi drodzy, zapraszam do komentowania i zostawienia subskrypcji na kanale Przeambitni.